Jesteśmy w Fundacji Spektrum Autyzmu oraz w przedszkolu Spektrum, przedszkolu integracyjnym, w którym już całkiem niedługo będą nowe dzieci i nowe grupy. Drogi rodzicu, jeżeli masz podejrzenie zaburzeń rozwojowych, jeśli potrzebujesz porady, wsparcia, jeśli chciałbyś zobaczyć nasze placówki, koniecznie napisz do mnie czy napisz do naszej fundacji. Chętnie Ci pomożemy, chętnie Cię oprowadzimy i wesprzemy, tak jak tylko będzie to możliwe. Pozdrawiam Cię.